Siemanko, witam wszystkich oglądających. Mamy dzisiaj sobotę, oczywiście targ nagrywam dla was. Niestety znowu deszczowy, także mam nadzieję, że przynajmniej trochę dłuższy mi się uda materiał nagrać niż tydzień temu, ale nie wiem, bo deszcz pada, tym razem większy niż w tamtym tygodniu. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale pada. No dobra, zobaczymy, co będzie. Zapraszam was wszystkich na relację. Właśnie lecę na targ, coś się niedobrego stało. Karetka stoi, widać więcej ludzi jest. Także może będzie więcej ptaków jakichś ciekawych. Nie wiem, czy widzicie karetkę, o, tam mryga. Coś się musiało wydarzyć niedobrego, zaraz zobaczymy.
Od 25 do <clears throat> tam do 30, do 38 takie są, nie?
Takie właśnie młode kurki. I to co za rasa zwykłe jakieś, czy jakie? Jaka to rasa?
Rosa przeważnie.
Rosa, aha. Takie kurki rosa. Od 25 do 30 za młodziaka. O. Jeszcze mamy takie małe kaczuszki. Fajne. Takie szaliki po 5 dyszek, a ten czarny po stówkę. Wszystko samce. A ten młody zamojski ile?
20 zł.
20 zł, dobra. Taki czarny białolot. Dwie dyszki. Takie pocztowe po 3 dyszki. One są z obrączkami wszystkie, tak?
Proszę?
Z obrączkami są, tak?
Tak, tak.
Tak, dobra.
Nawet i karty.
Aha. Takie też młode z kartami, z obrączkami, po 3 dyszki. To też pana obok, czy nie? Aha.
Możesz robić zdjęcia, nie będę ci krzyczał.
Dobra, dobra. <laughs> Sztuka ile chcę zapytać?
Proszę?
Sztuka ile chcę zapytać o tutaj, o.
Sztuka?
Mhm.
Od 50 w górę.
Dobra. Chcesz pana tutaj szaliki?
Też.
Ile?
Też od 40 w górę.
O 40 w górę, dobra. Tu mamy takie pocztowe, ale cen nie znam, nikogo nie ma. Z obrączkami. Ładne. Mamy takie przepiórki dzikie zamojskie po dwie dychy przepiórki. A zamojskie po dychę. Jeszcze takie przepiórki białe. To są chyba przepiórki chińskie, jakoś tak. Tu jeszcze taki wariat świnka morska.
W tym tygodniu troszkę większy targ. Coś tam chyba było widać. Te gołąbki co zawsze, co tydzień temu pokazywałem. No ja tutaj szaliczki zamojskie. No i jak mówię, targ większy, ale nie o wiele, bo ludzie zaraz się zwijają, jadą. A coś tam się wam postaram nagrać. Troszkę kurek, troszkę królików, troszkę gołębi. No to co jest, staram się. Tutaj jakieś kurki są. Tutaj taki king, 50 zł jest. To będzie samiec, tak?
Tak.
Samiec. Taki samczyk za 5 dych. Wielki, ładny.
To jest samica.
A, samiczka, <laughs> a, samiczka, przepraszam. Taka samiczka za 5 dych. Tu mamy takie gołąbki zamojskie po 2 dychy za sztukę, a jak wszystkie to po 15. Takie o. Dobra, to tutaj pan ma króliczki, tak?
No.
I w jakiej cenie one?
80 zł.
50 zł. To co to za rasa, to? A nie widać.
A to są po srokaczach i po takim olbrzymie.
<laughs> A, pomieszane takie, aha.
Tak trochę zmieszane, no.
Tu takie młode motyle warszawskie po 4 dyszki za sztukę. Takie o. Coś tam widać chyba. A taki gołąbek. 4 dyszki, tak?
Tak.
Dobra. Dobra. Te króliczki po 3 dychy. A jak ktoś będzie więcej brał, to pan mu puści, mówi. O.
To się coś tam opuści.
No tak. A te gołąbki tutaj?
Co?
A te gołąbki?
To tam 20 zł sztuka.
20 zł, dobra. Też pańskie to?
Tak.
Tutaj ile? A.
To tutaj jest po 5 zł sztuka.
5 zł, dobra. Gołąbki. To też pana króliki, też szare.
Tutaj jest samice. To po 80 zł.
60 zł.
Młode samice, 5-miesięczne.
No to są belki, tak?
Tak.
Belki.
Już kurwa napadało.
Mamy takie pawiczki. O Jezu. Po 50 zł sztuka. 50, stówę więcej. Ładne, różne kolorki są. Ładne ogony, można wybierać. I pod parasolem, także nie mokre, więc.